Siema, ja jestem Kuba i dzisiaj mam jak zwykle kamerę. Hehe, hehe. Dobra, ja to muszę sobie odwrócić. No. Y, Dzisiaj będzie już taka seria, seria z Minecrafta. A obok mnie siedzi mój kolega.
Cześć, to ja, Filip.
No. I on też będzie nagrywał Minecrafta, ale i to będzie taki trochę inny, bo to będzie inna seria. Yy, tak, mogę mu. Kuba z widzami. Jak nazywasz? A nie, czekaj, czy, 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 czekaj. Okej. Działa? Chyba działa. Przywitaj się lepiej.
Cześć, to ja, Filip i mój kolega Kuba.
Kuba. Tak, ale nie ma kamerki. No, więc ja sobie też usunę kamerkę. Już nie ma po co. Yy, tak, yy, jak widzicie moje pewnie zdjęcie. Zrobiłem je sobie na potrzeby filmu. I no. Film taki cichy trochę. Dobra. Bu. On jest po prostu, on jest nowy w Minecrafta, więc ja go będę trochę uczył też. No, więc gdzie jesteśmy? To jest dla mnie duże pytanie. Widzę drzewa na szczęście. Już były dwie serie z Minecrafta, ale oczywiście których nie skończyłem, więc to mam nadzieję, że skończę. Ach, tak, mam nadzieję.
<clears throat>
No czemu tak nic nie mówisz?
A po co mam coś mówić?
No tak. To po co nagrywasz na YouTube, skoro nic nie będziesz mówił? Aha. Dobra. E, więc tak, no. Czym... I piszcie w komentarzach, czy mam grać poza odcinkami. To jest dobre pytanie. A nagrywa ci się w ogóle?
No.
Dobra, zobaczymy. To ja robię cięcia.
O bo...
Eee, dobra, wracamy. Sprawdzaliśmy, czy się nagrywa. Nagrywa się. U Filipa. I oczywiście zapraszam na jego kanał, czyli be, który będzie gdzieś tam na dole w linku. Tam, tam, no, na dole.
A ten kanał się będzie nazywał?
Zobaczymy, jaką masz nazwę, bo ja już nie pamiętam.
Jeszcze musimy wykombinować.
Ty powinieneś pamiętać swoją nazwę z tego, i ten, jaki masz na YouTubie.
Ja? Ja mam na YouTubie nazwę... Fi... O Boże, nie, nie będę mówił.
Dobra, zobaczymy potem.
To śmieszne.
Dobra, potem zobaczymy, to wkleję do linku.
No.
Nazwa, nie będę wpisywał tego, żeby...
A jak ty tą kamerkę włączyłeś, że tu miałeś, tak?
Yy, a, ta, a potem ci pokażę. Bo nie chciałeś kamerki przecież.
Mhm.
Kurde. I oczywiście, jest.
O, są wierz... wreszcie zwierzęta. Ja chcę cię zabić.
I czy mam grać z modami?
Ja chcę cię zabić, świnio wredna.
To jest w ogóle pytanie. Czy mam grać z modami, czy nie?
Z modami?
Tak, z modami mogę nawet grać.
No to graj z modami. Te mody są fajne.
Ale właśnie... Ale nie wiem, czy... Ale muszą widzowie zdecydować.
Dobra. Jak będziecie chcieli, żeby były z modami, to ileś łapek w górę.
Albo żebyśmy grali, grali po prostu razem we dwoje na jednym serwerze. Yy, tak.
To łapkę w górę.
No, pięć łapek w górę i gramy, gramy razem yy, we dwoje yy, na, lapt-, yy, na telefonach w, na wspólnym serwerze. Yy, no.
O, jakiegoś pana widzę z laskiem.
Ej.
Patrz, jak fajnie się pan...
O, jak ty masz fajnie, bo ty tam masz ten, wioskę. Gdzieś to powinieneś mieć tego, tego kowala.
No mam.
No to wejdź tam do środka jego domu.
Tere.
O tu, gdzieś jest powinno wejście.
Gdzie to wejście? Gdzie to wejście?
Dobra.
O.
No i teraz to rozwal. Tą ziemię i wejdź tam. Tam jest jakieś, tam jest skrzynka z rzeczami.
No to muszę tu wejść.
No więc tak, już mam, już mam pięć minut filmu. To jest coś nowego. Ja wiem, będziecie...
O, woda się przedostała, ale jestem głupi.
A ty tam miałeś wodę? Wow.
No.
Yy, pięć łapek w górę i następny film oczywiście...
Kurde, zatopiłem się.
Prawie. I gdzieś to powinieneś mieć skrzyneczkę. No jak ja mówię, że Filip y, musi się jeszcze nauczyć, to ja go będę uczył poza odcinkami też.
Dobra, to red. Ciekawe, ile razy będziesz mnie uczył.
No, na pewno z parę razy będzie cię uczył. I tam masz skrzynkę za nie właśnie.
Au, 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 ludzik, opanuj się.
Musisz sobie pooglądać filmiki na YouTubie, naprawdę.
No.
O kurde, ty masz spodnie. Jak on ma dobrze, chłop, ludzie.
Dwie pary.
O. To jak się sikasz, to będziesz miał gdzie się schować. Hehe. No. To masz jeszcze siodło na świnia albo na cokolwiek. Oczywiście dwanaście F P S-ów ponagrywam, piętnaście, ja pierdzielę.
No ludzie, dajcie mi wyjść stąd.
A ja nie jestem przyzwyczajony do jedenastu dziewięciu F P S-ów. Ja jestem przyzwyczajony do sześćdziesięciu. O kurde, ja pierdzielę.
Co to jest?
O Jezu!
To... A coś tu pisze, ale nie zdążyłem.
Kurde.
Co to jest? Zień?
Zamień.
Zamień. A, nie, nie chcę.
Szybko.
Ja sobie zmniejszę rendering świata. Na, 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 no, no.
A ja wejście sobie wykombinuję.
Tu będziesz mieszkał?
Chyba.
Jezu, jak zwykle.
Ale głupie wejście tu jest do domu tego.
Dobra. No, o, i dwadzieścia dwa F P S. Od razu lepiej. Tak mogę żyć.
Kurde. Nie mogę się wydostać.
O nie, jesteście zgubieni. O Jezu, już sześć minut F P S, sześć minut.
Już?
No. Szybko leci, nie? Jak się nagrywa.
No szybko.
Mm.
A kiedyś zniszczyłem wszystkie domy i ludzie wierni.
Jeśli chcecie kolejny odcinek z Filipem, to już piszcie. Co się... Dokończ, Filip.
Ale co?
No, chciałeś... Mówiłeś coś.
Ale co, co, co?
No, mówiłeś coś.
No i zapomniałem.
No i to... to, no to po co to mówisz, skoro zapominasz? <laughs> No dobra.
Nie wiem.
A więc no. Yy, następny film z Filipem. Piszcie w komentarzach. Może go namówię. No.
Chyba namówisz mnie. Dobra, namówisz.
Może. Kupię ci popcorn.
Dobra.
O Jezu.
Może, ale tutaj jest fajnie na tej chacie.
A masz tam jakieś pre-, jak masz, a masz tam jakieś stanowisko komputerowe? No to masz stanowisko komputerowe?
Co? <laughs> Nie.
To szkoda. Nie masz, nie masz co grać.
No.
No.
A włączysz mi kamerkę?
Ale to na następnym filmie.
Dobra.
No.
Po co ja wyłączyłem latanie? Nie mogę się wydostać.
Więc tak. Ja już sobie buduję domek.
A ja rodzinka zabiłem.
A wiesz, że to jest wie-, a wiesz, że one ci mogą pomóc? Kiedyś?
O kurde.
Możesz się z nimi wymieniać na różne rzeczy.
Po co ja jego zabiję?
Jezu. Jak zwykle. Jak zwykle. Nie może być takiej budowy, której nie zwalę.
Dobra, to ja idę se budować.
<gasps> Akurat st-, stykło mi na, na cały dach domku. O kurde, bym spadł.
Akurat?
No akurat na, na ostatnią deskę. Ała, aż spadłem.
Ja cię.
O Jezu, jak ja drzwi, drzwi nawet nie mam, kurde. Dirta się zabunkrujemy.
A mi są niepotrzebne drzwi.
A to ci ktoś wejdzie.
A.
Mam piękne drzwi. Z dirta. O Jezu. dziewięć, trzynaście F P S-ów.
A ja spodni nie przyciągnąłem se.
dwadzieścia pięć. To się załóż je.
Poczekaj. Spodnie mam sobie założyć? Dobra.
Wiesz jak?
Nie.
Weź w ekwipunek.
No wziąłem spodnie i no i...
Ale w ekwipunek.
Czyli tu.
Tu armor i cyk, masz spodnie.
Wow, ale jestem brzydki.
dziewięć minut nagrywania. O kurde, jak to zażyło. Jezu. Gdzie jest drzewo?
Dziewięć dni później łapania kaczki.
Kurczaczka. Jakie masz narzędzia? Aha, ty nie masz w ogóle, nawet drewna nie ma. Widzę w ekwipunku.
Zaraz sobie zerwę, bo
O Jezu, Bartko, jedyna najświętsza.
jak ja byłem w wiosce.
No i co z tego?
No i z tej wioski brałem wszystko. A teraz idę do kolejnej. A ile tu jest wiosek?
Nie wiem, gdzieś tak może się zregenerować mogą. Znaczy zrenderować... Co? Yy, o, z, ile ko- kiedy kończymy?
Zregenerować?
Bo już jest dziesięć minut.
Już!
No, szybko leci ten czas.
Dobra, z, yy, piętnaście, nie.
piętnaście.
dwadzieścia minut jeszcze.
Dobra, do, do dwudziestu. Ale dobrze, że nie nagrywamy na komputerze, to to by się chyba już z, to by trwało wiesz ile? Jakbyśmy na komputerze już wysyłali z komputera z godzinę.
Ile?
Bo już wrzucałem filmy na, z, na godzinę. Znaczy dwudziestominutowe.
Mhm.
Godziny się przesyłały.
Siu.
To była dla mnie miazga, ludzie.
A, wpadłem do wody. O, idę do grzybka.
Grzybka?
No patrz.
Masz grzyba?
No patrz.
A to muchomor.
Taki...
A masz tam takiego innego jeszcze? A wiesz, że kiedyś mieszkałem w grzybie?
No tak?
No.
A co to? Za zielone.
A to jest woda taka. Z, z bagien.
Jakaś... Hmm.
Jeszcze cztery minuty i kończymy film.
Jeszcze cztery.
Jak? Bo chyba nie będzie jeszcze do dwudziestu, nie?
Do dwudziestu.
No to jeszcze dziewięć minut.
Nie, do trzydziestu.
Do trzydziestu?
No.
Okej. Ale mi się gorący zrobi telefon, Jezu.
A mi nie.
Dobra, ja zrobię sobie cięcie. Zanim mi się on odgrzeje, no to dobra, to no to do zobaczenia. Tak, już.